Witam Was w pięćdziesiątej pierwszej części przygód Janusza Elektryka w grze The Long Dark. Jeden dzień spędziliśmy poza nagraniem. Zająłem się tutaj ogarnięciem mojego zapasu ciuszków. Jak widzicie, został tylko jeden pełny komplet ubrań. Reszta została przerobiona na tkaninę. Tej tkaniny mamy naprawdę przepotężny zapas, prawie sześć kilogramów. W tym momencie idziemy do stacji benzynowej, aby tam uszyć sobie rękawice z królika. Jeszcze tylko zobaczę, czy mam jakiś właśnie zestaw do szycia. Tego nam brakuje. Jeśli dobrze pamiętam, to tu powinien być jakiś nowy zestaw. Dokładnie. I ruszamy. W dzisiejszym epizodzie postaramy się również odwiedzić domek na skraju obecnej mapy i, pomijając niestety kopalnię, ruszymy w dalszą podróż. Niestety dość nieprzyjemne warunki na razie panują. Może zgasimy lampę, wyposażmy się w broń. Tutaj niestety został nam niewielki zapas amunicji. No i coś tam Janusz dziwnie podskakuje. Trzeba iść w tą stronę, jeśli dobrze pamiętam. Gdzie jest nasza stacja? O, jest tutaj. Słuchajcie, w tej mgle czasem nawet na tak niewielkim obszarze <laughs> jestem w stanie się zgubić. Z takich ciekawostek jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Nasz bohater zachorował na pasożyta. Musimy tutaj przez pięć dni przyjmować dawki antybiotyku. Kolejną będziemy mogli przyjąć po dwudziestu czterech godzinach. Oczywiście w miejsce antybiotyku możemy skorzystać również z naturalnych źródeł. Nie pamiętam, czy to z grzybków, czy z dzikiej róży napar pozwala nam pozbyć się tej dolegliwości. pięć godzin szycia Od razu weźmiemy pełny ten czas. Co prawda bohater cierpi nam na pragnienie. O, już nam spada niestety trochę zdrowia, ale to co najistotniejsze udało się zrobić, czyli nasze rękawice. Niestety nie mam w ogóle przy sobie wody. Musimy zatem pić napoje, które udało nam się w trakcie rozgrywki znaleźć. Celowo nie brałem ze sobą żadnych rękawic. Zakładamy rękawice z futra królika. Mamy zatem pełen komplet ubrań z futer zwierzęcych. Tutaj wyjątkiem są bojówki. Niestety spodnie ze skór jelenia są w bardzo kiepskim stanie, a nie została nam się żadna wysuszona skóra jelenia. Zobaczmy, co jeszcze możemy tutaj przygotować ewentualnie przy stole warsztatowym. No, jeszcze nie przyzwyczaiłem się niestety do tego nowego menu, ale mamy przy sobie trochę tkaniny. Wykonaliśmy bandaż i przy okazji bandaże z opatrunkiem. Dużo lepsza rzecz, jak dobrze wiecie, od wody utlenionej, a przynajmniej sporo lżejsza. Niestety nie wiemy, ile nam zostało godzin dnia, to z uwagi na panującą mgłę. Wiem, że marnuje się trochę kalorii w tym momencie, ale pragnienie to jest bardzo ważna rzecz. O, herbata z dzikiej róży pozwala pozbyć się choroby i zastępuje nam antybiotyk. Opuszczamy stację benzynową. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda nasz ekwipunek w domku, który jest w tym momencie naszą bazą wypadową. Zbiorę jeszcze trochę gałązek, bo musimy rozpalić w piecu. Zapas wody niewątpliwie nam się przyda. Zapalimy sobie oczywiście lampę.
Tak aby Wam się lepiej oglądało. I słuchajcie, odkryłem rzecz, którą nie wiem jak sprawdzić. Leży tutaj skóra czarnego niedźwiedzia. Ma ona, co prawda jeszcze chwilę, aby wyschnąć w pełni, ale zauważyłem, że chodząc po niej, niszczyłem jej, że tak powiem, stan. Tak samo sytuacja się miała przy futrach z królika. Kilka futer miałem stuprocentowych, a niektóre były niestety nieco uszkodzone. Może jeszcze zostawię sobie ten zbędny nadbagaż. O, nie wszystko nam się tutaj uda schować niestety. Przepełniliśmy szafkę. Bywa i tak. Tutaj mamy narzędzia, które mają tutaj zostać. Zobaczcie, mimo tego, że nie był ten sprzęt używany, stan popsuł się niestety. Tu mamy coś, co warto ze sobą zabrać. To również w szafie komplet ubrań zostaje. Oczywiście będę musiał sporządzić sobie notatkę, aby o tym pamiętać. To wszystko z tej szafki również będziemy musieli ze sobą nosić. No i oczywiście, jak dobrze wiecie, spory zapas jedzenia. Zajmijmy się jeszcze przygotowaniem wody. Oczywiście, jak zwykle, zapomniałem <laughs> zgasić lampy. Będę musiał baczną uwagę zwracać na to. Lampę gasimy. Węgla raczej nie będę marnował, choć tego i tak pewnie znajdziemy całkiem sporo. To, co najważniejsze, to woda. Skończyła nam się na szczęście mgła. Mogliśmy zobaczyć tutaj w rogu ekranu, że znaki zapytania zmieniły się w cyfrę. Mamy zatem trzy godziny. Spróbujmy zatem może wyruszyć już w dalszą drogę. Odwiedzimy domek, który jest na skraju mapy. Domek, który mogliśmy zobaczyć pod koniec ostatniego epizodu.
No już wiem, co tak takie przeciążenie powodowało. My przecież tutaj nosimy jeszcze jeden karabin. Schowam go może do szafy. O, i cztery kilogramy obciążenia mniej. Ruszajmy zatem. Oby tylko nie było wilków. Wszystkie górne sektory tej mapy mamy już odwiedzone. Nie kryje ona przed nami żadnych niespodzianek. Jedyne, co nie udało się zwiedzić, to właśnie kopalnia, ale tutaj celowo pomijam ten element. Przejdziemy sobie po prostu przez dodatkowe lokacje do dalszych map. Oczywiście przez kopalnię będziemy mogli wrócić. A kto oglądał odcinek o sekretnej lokacji, ten wie, że jest po co tam się pojawić. Mamy pistolet sygnałowy. Ale ciekawe, czy Janusz również odnajdzie ten sprzęt. Domek, do którego zmierzamy, jest w tamtych okolicach. Kawałeczek drogi przed nami zatem. Dzwoni nam cały ekwipunek. Mamy dość sporą rezerwę kalorii. Jesteśmy może niezbyt wypoczęci, ale na trochę sprintu może sobie nam Janusz pozwolić. Kto oglądał poprzedni epizod, ten pamięta, że właśnie w pogoni za wilkiem szliśmy przez jezioro, teraz idziemy szosą. Być może tutaj uda nam się coś ciekawego znaleźć. Jak na razie cisza, spokój. To dobrze. Choć pojawia nam się muzyka, która niemal zawsze w tej grze zwiastuje coś nowego.
Zobaczcie. Cztery jelenie. Rzadko taki widok zdarzał się przed aktualizacją gry. Mamy zatem Sweetfocie na miniaturkę. Oby tylko nie okazało się, że Janusz stanie się jakimś jeleniem. Tam na górę chyba nie da się wejść. Nie będziemy tego na razie sprawdzać. Tak się zastanawiam, czy nie wykorzystać chociaż jednego pocisku z karabinu, aby zdobyć skórę jelenia. Ona i tak musiałaby się przez jakiś czas suszyć. Mielibyśmy zatem spokój w przenoszeniu naszego arsenału. No i zobaczcie, tutaj nawet króliki sobie kicają. Sporo zwierzaków. O, a tu nasz wilczek z poprzedniego epizodu. A gdzieś w oddali słychać nowego wilka. Jest jeleń, słuchajcie. Świetna informacja.
I think I need to lay down.
Przemarznięty, co prawda, ale to, na czym mi najbardziej zależy, to właśnie jego skóra. I to właśnie skórę sobie pozyskamy. Mięso mnie w tym momencie kompletnie nie interesuje. I tak część z posiadanego już mięsa nam się zepsuła. Oj, słuchajcie, chyba, chyba zmienimy jednak obrazek na miniaturę. To wygląda zdecydowanie ciekawiej.
Sun's setting. It's gonna get a lot colder soon.
Wybaczcie tą chwilę oczekiwania, ale chciałem, aby zgasł mi panel menu. Tutaj mamy dwa domki. Zbadajmy może najpierw ten piętrowy, a w tamtym, jak dobrze widzę, jest kominek. Będzie się zatem gdzie zatrzymać.
Zbadamy najpierw jednak tą chatkę. Mam niewielki zapas paliwa do lampy. O, zastrzyk ratunkowy. Obyśmy nie musieli z niego szybko skorzystać, ale naprawdę pozwoli nam to nieco odważniej poczynać sobie. No, stołu na razie nie chcemy rozmontować. Czyżby kolejny zapas ciuszków? Tu nic nie ma. Zobaczmy lodówkę. Pusta lodówka. Wygląda, jakbyśmy już tutaj byli. Ale zapewniam Was, ten domek nie był przeze mnie jeszcze sprawdzany. Zresztą zaraz po wejściu mieliśmy komunikat o nowej lokacji. Woda utleniona, czyli rzecz kompletnie zbędna w obecnych warunkach, jakie Janusz sobie wytworzył. Mamy antybiotyki, już widzę, przy zlewie. Wiem, że jeszcze są górne szafki. Pamiętam jeden z epizodów, w którym dość drastycznie wytknęliście mi w komentarzach moją, no nie wiem, ślepotę, ale wielkie dzięki wam za to, przynajmniej aktywnie oglądacie odcinki Janusza Elektryka, co mnie bardzo cieszy. A z uwagi na to, że mamy za sobą już pięćdziesiąt odcinków, to jest pięćdziesiąty pierwszy, za chwilę w górnej części ekranu pokażę wam się kod na losową grę z platformy Steam. Co to takiego? Nie mam kompletnie pojęcia. Mam nadzieję, że gra będzie chociażby warta zainstalowania. Zdobędzie ją ten, kto pierwszy skorzysta z tego kodu. Jeszcze mamy do zbadania kilka szafek. Szalik. Dość cenne znalezisko jak na realia tej serii. Więc szczerze, szalików chyba najmniej udało nam się znaleźć. Najwięcej było rękawic. W trakcie przetwarzania kilogramów ubrań, czego nie widzieliście, <clears throat> przepraszam was, czego nie widzieliście na nagraniu, rękawic był naprawdę cały zapas. O, woda przygotowana, świetnie.
Woda jest jeszcze w toalecie, ale tą sobie na razie zostawimy. Mniej niż godzina dnia. Słuchajcie, chyba Janusz strzemnie się tutaj. Tu mamy już wszystko sprawdzone. Wróćmy zatem na górę. A drugi domek zbadamy sobie nad ranem. Ja by jeszcze tutaj odciążyć naszego bohatera. Schowam gdzieś te zbędne ubrania. Może tutaj. O, może jeszcze inaczej zrobię. Zobaczmy. Cienki wełniany, cienki wełniany sweter. Ocieplana kamizelka. Szalik i co ważne, dobre buty. Choć to nie są te ocieplane. Prawie trzy kilogramy. I cóż, idziemy spać. Oczywiście odcinka jeszcze nie kończymy. Nie udało nam się niestety w pełni wypocząć. O, tu widzę napój w dość kiepskim stanie.
I need to find something to drink.
Napijmy się, aby nam Janusz nie narzekał. I jeszcze trzy godziny. Akurat odzyskamy pełnię sił. Nawet trzy godziny było nieco za długo. No tej psiej karmy raczej jeść nie będziemy. Zbyt duże ryzyko. Przy okazji zjemy trochę rzeczy, które nie są zwierzęcego pochodzenia. Nie będziemy potęgować tego naszego zatrucia. Przy okazji zobaczę jeszcze, czy możemy już kolejną dawkę leku przyjąć. Jeszcze zostały nam dwie. A my na zakończenie dzisiejszego epizodu odwiedźmy jeszcze ostatnią chatkę w tych okolicach.
I podejrzewam, że kilka dni odbędzie się poza nagraniami, tak abyśmy mogli nasze skarby przenieść w to miejsce. O, gdzieś tu coś szczekało. Mamy chatkę i zobaczmy. Chyba identycznej konstrukcji domek jak nasza obecna baza. Słuchajcie, śmieję się z pudełka słonych krakersów, próbując dotrzeć do tej tajnej lokacji. Zacząłem zupełnie nową sytuację na trybie pielgrzym, tak aby bez problemu dotrzeć w miejsce, które chciałem wam pokazać, i w jednym z domków znalazłem właśnie pudełko krakersów, które było, że tak powiem, grubości jednego piksela. Wyglądało to dość komicznie, głównie z uwagi na to, że dało się je obejrzeć z każdej strony. Widok niecodzienny, ale pamiętajmy, że gra cały czas jest w fazie rozwoju i tego typu błędy mają prawo się przydarzyć. Tutaj sobie sprawdzamy szafeczki. Ktoś znów nie pozmywał. I mam przy sobie piły do metalu, bo patelnie, jak i różne inne sprzęty gospodarstwa domowego dałoby się przerobić na złom. Tego jak na razie nie jest nam zbyt dużo potrzeba, więc pomijam w ogóle taką opcję. Kolejny bandaż. Lodówkę sprawdzałem? Nie sprawdzałem.
That'll come in handy.
Zatęchła dziczyzna, surowa, pięćdziesiąt siedem procent. Po jej upieczeniu trochę przybędzie jej procent przydatności. Warto się zatem zająć. O, i kolejne rękawice. Jakbym nie wspominał o tym, że był ich spory zapas. Dżinsy, buty.
I could use this.
I słuchajcie, dobiega nam powoli końca epizod numer pięćdziesiąt jeden. Na kolejny zapraszam już jutro o stałej porze. A w dzisiejszym odcinku to tyle. Trzymajcie się zatem i do usłyszenia. Cześć!